Rezonans magnetyczny głowy to badanie diagnostyczne, które pozwala uzyskać szczegółowy obraz struktur mózgu. Wykonuje się go u pacjentów z podejrzeniem urazów, nowotworów oraz w przypadku takich chorób neurologicznych jak np. Alzheimer, padaczka czy stwardnienie rozsiane. We wnętrzu gantry, czyli obręczy rezonansu, znajduje się elektromagnes, który wytwarza pole magnetyczne. Pole magnetyczne pobudza cząsteczki wody w organizmie, które następnie oddają zgromadzoną energię pod postacią fal radiowych. To właśnie te fale rejestruje rezonans i zapisuje jako cyfrowe obrazy struktur w różnych płaszczyznach i przekrojach. Przystąpienie do badania nie wymaga specjalnych przygotowań. Należy zabrać skierowanie, dowód osobisty oraz wyniki z oznaczeniem poziomu kreatyniny we krwi, a także być na czczo, jeśli istnieje wskazanie do podania środka kontrastującego. Pamiętaj o pozostawieniu takich rzeczy jak okulary, zegarek, kolczyki, portfel, telefon i inne metalowe elementy przed wejściem do pracowni, gdzie znajduje się rezonans. Ważnym elementem jest wywiad. W jego trakcie poinformuj personel medyczny o ewentualnej ciąży, o obecności rozrusznika serca, implantów, o stałym aparacie ortodontycznym oraz protezach. Niektóre z nich mogą stanowić przeciwwskazanie do wykonania rezonansu. Z racji tego, że niektóre kosmetyki zawierają metale, np. brokat, warto zrezygnować z nakładania makijażu, a ponadto przyjść w wygodnym ubraniu pozbawionym metalowych elementów, takich jak zamki czy guziki. Po analizie obrazów przeglądowych i przeprowadzeniu wywiadu lekarz zdecyduje o podaniu środka kontrastującego. To substancja na bazie pierwiastków ziem rzadkich, takich jak gadolin. W takim przypadku kontrast pomoże lekarzowi określić rodzaj i charakter danej zmiany. Aplikuje się go dożylnie, ale nie zawsze jest to konieczne. Poinformuj personel medyczny, jeśli jesteś alergikiem lub w przeszłości po podaniu środka kontrastującego wystąpiły u Ciebie niepożądane objawy, jak pokrzywka, duszności czy bóle głowy. Środek ten jest w całości wydalany przez organizm, dlatego zarówno przed badaniem, jak i po nim pamiętaj o nawodnieniu. Teraz technik ułoży Cię w odpowiedniej i wygodnej pozycji do badania na specjalnej cewce znajdującej się na stole urządzenia. Przez najbliższych kilkanaście lub kilkadziesiąt minut musisz pozostać w bezruchu. Już za moment zdalnie sterowany stół wsunie się do obręczy rezonansu. Dla Twojego komfortu wnętrze aparatu jest klimatyzowane. Gdy rozpocznie się skanowanie, usłyszysz głośne dźwięki, stukanie i buczenie, jak przy wirowaniu pralki.
Personel medyczny zaoferuje Ci zatyczki lub słuchawki, które zmniejszają hałas. Podczas skanowania pozostaniesz sam w pomieszczeniu, ale mimo to będziesz pod stałą obserwacją technika. Jeśli poczujesz się źle, poinformuj o tym, ściskając gruszkę alarmową, która zostanie Ci wręczona przed rozpoczęciem badania. Pamiętaj jednak, aby użyć jej tylko w nagłym przypadku, ponieważ często oznaczać to będzie powtórzenie części lub całego badania. Postaraj się zrelaksować i pomyśl, że całe badanie potrwa od kilkunastu do kilkudziesięciu minut i minie, zanim się zorientujesz. Poza tym jest nieinwazyjne i bezbolesne. Pamiętaj także o tym, że w każdym momencie możesz skontaktować się z personelem medycznym, który będzie czuwał nad Tobą cały czas. I już, badanie dobiegło końca. Możesz od razu prowadzić auto bądź wrócić do pracy. Jeśli jednak podano Ci środek kontrastujący, dla pewności pozostań w okolicy gabinetu przez około 30 minut. Wyniki powinny być do odbioru online lub stacjonarnie w ciągu kilku lub kilkunastu dni, w zależności od wybranej placówki.